Jakie są wasze wrażenia po pierwszym dniu zwierciadeł?
Czekajmy, aż dzień się skończy, wtedy będziemy oceniać.
Wtedy wyciągniemy wnioski jakieś.
Znaczy myślę, że jak na razie jesteśmy bardzo pod wpływem emocji, takiej adrenaliny i tego, żeby jak najszybciej do końca tego dnia, żeby wszystko, tak, żeby wszystko się udało, żeby żaden zespół nie wyszedł z brakiem jakiejś satysfakcji, żeby
Jak najlepiej to zrobić.
Albo brakiem jedzenia w stołówce.
tak, żeby wszyscy po prostu byli zadowoleni. Jak na razie mówić o wrażeniach naszych, to byłoby bardzo w takim negatywnym charakterze typu, a gdzie jest ta grupa, a co się stało, więc nie wiem, czy to... No, jak na razie jest dziwnie.
No i przede, przede wszystkim dominuje podekscytowanie, bo nasze długie przygotowania w końcu mają miejsce.
I to jest...
Wszystko to, co robiliśmy, teraz spełnia się w tym tutaj miejscu.
A macie jakieś rady dla innych miast? Bo jeszcze kilka miast ma zwierciadło przed sobą, co mogą ulepszyć? Jakieś wskazówki?
No, jest jedna podstawowa rada.
Tak, zachować spokój.
Tak, we wszystkim, co robicie, weźcie sobie coś wcześniej, czy coś w ten deseń, po prostu taki totalny chill z tym wszystkim, bo...
Cokolwiek by się działo.
Oczywiście koleżance chodziło o to, żeby wziąć ze sobą ładny uśmiech do pracy.
No tak, no bo my przekazujemy swoją pozytywną energię dla ludzi, którzy tutaj przychodzą, dla ludzi, którzy biorą udział w festiwalu, którzy chcą rozwijać w sobie tą sztukę.
Mhm. I świetnie się bawić. Pokazać się.
Dlatego też y, nasza pozytywna energia pozytywnie wpłynie na nich i, i to radzimy dla was, tak jak Paweł powiedział, taka masa uśmiechu, radości, ym, lekkości w tym, co robicie, bo niezależnie co robicie, robicie to dobrze, bo robicie coś dla sztuki i...
I dla własnej satysfakcji.
Nawet jakby miało wam nie wychodzić, to to zawsze jest jakieś doświadczenie.
A poza tym bierzcie przykład z nas, no.
E, tak. Jeżeli wszystko się wali, pamiętajcie, ładny uśmiech i otwartość na ludzi.
Tak.
Nie, po prostu trzeba też czasami mm, fantazjować w związku z tym, że, że coś nie idzie, ale my to już zrobiliśmy i iść to zrobić, no. Nie zdradzajmy się przed y, uczestnikami z naszych błędów. To jest też podstawa tego, żeby umieć się przyznać do tego błędu, ale przed naszą grupą, a nie przed innymi w sensie.
Jeżeli ktoś o coś pyta, wszystko jest tak, jak powinno być.
Tak.
A nawet lepiej.
I co jeszcze jest ważnego? Mm. Zacząć się przygotowywać dostatecznie wcześnie.
No tak.
W sumie.
I czerpać z tego radość, bo to jest najważniejsze. To jest impreza, która jest od młodzieży dla młodzieży, więc no tylko wystarczy dobrze się bawić.
A jeszcze jest jedna ważna rzecz moim zdaniem, taki postawić sobie za priorytet to, że my y, nie robimy przeglądu teatrów amatorskich, tylko robimy święto sztuki, na którym wszyscy mają się dobrze bawić, a to, że ktoś, nie wiem, y, wystawia swoje przedstawienie na scenie i dobra, będzie te nagrody, pierwsze, drugie, tam trzecie miejsce, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsza jest satysfakcja z tego, że y, coś się dzieje i że tylu ludzi jest tak pozytywnie zakręconych teatralnie jak my. Myślę, że to jest priorytet wszystkich działań, wszystkich sieci zwierciadeł.
Czyli mówicie, że warto przyjechać do Białegostoku na zwierciadła?
No pewnie, oczywiście.
Nie. <laughs> Nie no, no w sumie no...
Trzeba, trzeba być hipsterskim.
Tak, trzeba...
To nie, nie warto.
Tak, nie warto. I w ogóle to jest bezsensownie, ale wiem, że po prostu jak mówię, że jest bezsensownie, to wy przyjedziecie, żeby pośmiać się z naszych błędów i...
Nie wiem, co żeście brali, ale ja będę trochę odmiennej opinii. Uważam, że warto zwiedzić każde miasto, każde zwierciadła, zobaczyć, co jest podobnego, gdzie jest fajniej, wszędzie jest fajnie.
Wszędzie jest fajniej czy fajniej?
Eee, tak, wszędzie jest fajnie, a gdzie jest najfajniej? Tutaj, tutaj oczywiście.
I polecamy wam też y, nie robić literek ze styropianu dzień wcześniej, bo efekty naszych prac...
Po prostu poczuć tą atmosferę.
O! <laughs> Bolą!
Są bolesne!
Bolą! Ale to taki uśmiech na twarzy. Nie, naprawdę.
O, tu
Y...
To, to jest zbyt duże przedsięwzięcie jak na dzień, dzień
bardzo dobrze, Nina Kolik to bardzo ładnie komentuje.
Tak.
wcześniej.
Nie, my musimy się pochwalić.
Udaje się tylko w Białymstoku.
My musimy się pochwalić tymi literkami. Mam nadzieję, że jakaś muzyka w tle będzie, żeby nie było nudno, bo <laughs> musimy się pochwalić, bo to jest nasze dzieło. W ogóle robiliśmy to dzisiaj od szóstej rano, wczoraj do dwudziestej trzeciej i, i naprawdę.
Bardzo spontaniczne i takie, takie jak właściwie wszystko, co w Białymstoku.
Przepraszam bardzo, szósta zero pięć.
Wszystko wychodzi na wielkim spontanie, ale jest piękne.
Czy, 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 dobrze, czy dobrze pamiętam, mówiliśmy przed chwilką, żeby wszystko planować wcześniej?
Tak. <laughs> Oj.
A i najważniejsza rada, nie słuchajcie nas.
Ojej. Tak.